Welcome from London. Witajcie z Londynu, prawdziwego raju miłośników transportu zbiorowego. Ta wielka metropolia nie mogłaby sprawnie funkcjonować bez fantastycznego systemu komunikacji miejskiej, w dodatku jednego z największych i najstarszych w Europie. Historia miasta jest ściśle związana z historią transportu. Już na początku dziewiętnastego wieku na ulicach pojawiły się pierwsze omnibusy, czyli autobusy konne. Wkrótce zostały one zastąpione przez konne, a następnie elektryczne tramwaje. Natomiast około tysiąc osiemset pięćdziesiątego roku ruch uliczny był już bardzo intensywny i zaczął stanowić problem. Pojawił się więc pomysł wybudowania podziemnej kolei pasażerskiej, czyli pierwszego na świecie metra. Obecnie ta forma transportu to symbol Londynu, który urósł do gigantycznych rozmiarów i stał się największym systemem metra na kontynencie europejskim. Wiek dwudziesty to czas szybkiego rozwoju miasta, a co za tym idzie, obsługującej je komunikacji zbiorowej. To spowodowało pojawienie się nowych, opartych na rozwiązaniach kolejowych, dotąd nieznanych form transportu, takich jak kolej lekka na estakadach czy pociągi podmiejskie.
Obecnie stolica Wielkiej Brytanii liczy niemalże dziesięć milionów mieszkańców. Komunikacja miejska zapewnia możliwość sprawnego przemieszczania się w obrębie metropolii i najbliższych okolic. Organizacją transportu zajmuje się T F L, czyli Transport for London. Z niego można wydzielić London Buses, czyli autobusy londyńskie, London Underground, czyli metro, London Overground, czyli kolejkę podmiejską, D L R, lekką kolej, która porusza się między innymi na estakadach, oraz London Tramlink, czyli londyńskie tramwaje. Oprócz tego w obrębie miasta można poruszać się koleją National Rail, obsługiwaną przez prywatnych przewoźników. Z ciekawostek warto wymienić kolej linową oraz łodzie na Tamizie. Wszystkie te rodzaje transportu ujęte są w jednolitym systemie biletowym bazującym na elektronicznych kartach, tak zwanych oysterkach, bankowych kartach zbliżeniowych oraz biletach papierowych, które jednak są opcją najdroższą i najmniej elastyczną. W Londynie oprócz ścisłego centrum ze wspaniałymi zabytkami istnieją trzydzieści dwie dzielnice i każda z nich mogłaby w zasadzie być oddzielnym miastem. Strefy wysokich budynków, centra handlowe i drapacze chmur przeplatają się tu z ogromnymi obszarami niskiej zabudowy mieszkalnej i wielką ilością parków i terenów rekreacyjnych. Między nimi wiją się tory kolei i metra, drogi zaś przemierzają niezliczone czerwone w większości piętrowe autobusy.
Każda dzielnica jest inna, od biednego Londynu Wschodniego, nowoczesnego Canary Wharf, aż po bardzo ekskluzywne okolice pałacu Buckingham i Kensington. Różni są też mieszkańcy, na ulicach słyszy się języki z różnych stron świata, w tym język polski. Istnieje nawet polska dzielnica Ealing, gdzie można poczuć się niemalże jak w naszym kraju. Jako ciekawostkę warto wspomnieć, że każda maszyna biletowa w metrze czy na kolei posiada możliwość komunikacji w kilkudziesięciu językach, w tym również w języku polskim. Ze względu na wielkość metropolii odległości bywają olbrzymie. Duże znaczenie ma typ transportu, jaki wybierzemy. Teoretycznie, jeśli ktoś ma za dużo czasu, Londyn można przejechać wzdłuż i wszerz jedynie autobusami. Oznacza to jednak, że dojazd z odległych okolic do centrum potrafi zająć kilka godzin, gdzie ta sama trasa pokonywana droższym metrem lub koleją na przykład dwadzieścia minut. Obszar miasta jest podzielony na strefy komunikacyjne, gdzie pierwsza obejmuje ścisłe centrum, a szósta przedmieścia odległe około dwadzieścia pięć kilometrów. Dodatkowo istnieją dalsze strefy zarezerwowane dla okolicznych miejscowości ujętych w londyńskiej komunikacji miejskiej. Obejmuje ona również trzy lotniska: Luton, Heathrow i Gatwick. Jest to duże ułatwienie dla gości i turystów. Pomimo fantastycznej organizacji, londyński transport nie jest idealny. W godzinach szczytu bywa bardzo tłoczno, pociągi metro i autobusy są przepełnione i często trzeba czekać na drugi lub trzeci kurs, żeby w ogóle wsiąść. Kontrastuje to z okresem poza szczytem, gdy wożą one przysłowiowe powietrze. Ze względu na wiek infrastruktury częste są awarie na torach blokujące całą linię lub dworzec. W londyńskich gazetach nie brakuje relacji pokazujących wściekłych i rozżalonych pasażerów stłoczonych przed peronami.
Zaskakująco często dochodzi do strajków, najczęściej metra lub konkretnej firmy obsługującej kolej, które paraliżują dużą część miasta i skutecznie utrudniają życie. Londyńczycy zwykle znoszą to ze stoickim spokojem i typowym angielskim humorem. Ze względu na wiek i związaną z tym konieczność ciągłych remontów zarówno metro, jak i kolej w Londynie nie kursują w nocy. Jedynie w weekendy niektóre nowsze linie działają w systemie dwudziestoczterogodzinnym. W pozostałe dni ich rolę przejmują autobusy nocne. Ich trasy, nieraz bardzo długie, często pokrywają się z metrem i zwykle prowadzą z jednego z centrów przesiadkowych, takich jak Trafalgar Square, Liverpool Street czy Tottenham Court Road, do dalekich przedmieść. Kursują dość często i ze względu na mniejszy ruch na drogach nie są aż tak powolne jak autobusy w dzień. W Londynie przeszłość i teraźniejszość mieszają się ze sobą. Podziw wzbudzają kilkusetletnie monumentalne dworce kolejowe i najnowocześniejsze pociągi. Podziemne stacje niczym ze starego filmu i obsługujące je automatyczne, skomputeryzowane składy metra. Wiele jest śladów przeszłości. Gdzieniegdzie można się natknąć na resztki starych torów tramwajowych z czasów, gdy jeździły one po całym Londynie. Ślepe korytarze w metrze czy tajemnicze budowle w różnych punktach miasta, pełniące rolę szybów wentylacyjnych i dróg ewakuacji. Podróżując metrem czy pociągiem warto się rozglądać. W wielu miejscach zobaczymy perony opuszczonych stacji i tajemnicze rozgałęzienia torów. Na najstarszych liniach bywają miejsca, gdzie tunele widoczne są z powierzchni ziemi. Kiedyś właśnie tam dawne lokomotywy pozbywały się pary i spalin. Mówiło się, że metro londyńskie jest nawiedzone. Nie dziwi to, biorąc pod uwagę, że przy jego budowie zniszczono wiele cmentarzy. Do dziś istnieją stacje słynące z niesamowitych zjawisk i mało kto odważyłby się zostać na nich po zamknięciu. W Londynie spędziłem sześć dni. To stanowczo za mało, by choć trochę poznać miasto i to, co ma ono do zaoferowania. Wyrażeniem skali tutejszego transportu niech posłużą chociaż liczby.
Zacznijmy od sieci autobusowej. Składa się ona z ponad dziewiętnastu tysięcy przystanków, które obsługiwane są codziennie przez ponad osiem tysięcy autobusów na ponad pięciuset liniach, przewożąc, uwaga, około sześć i pół miliona pasażerów dziennie. Metro to dwieście siedemdziesiąt stacji, ponad czterysta kilometrów torów i tuneli oraz w szczycie pięćset czterdzieści pociągów i prawie półtora biliona pasażerów rocznie. E, tramwaje wyglądają przy tym bardzo skromnie ze swoimi trzydziestoma dziewięcioma przystankami i dwudziestoma ośmioma kilometrami sieci, lecz ten środek transportu dopiero w Londynie odradza się i spotkać go można jedynie w południowych dzielnicach, o czym szczegółowo opowiem w oddzielnym odcinku. D L R to skrót od Dockland Light Railways, to znaczy w dosłownym tłumaczeniu lekka kolej portowa, chociaż wcale nie jest tylko portowa. Posiada czterdzieści pięć stacji i trzydzieści osiem kilometrów torów, częściowo w tunelach, na estakadach, a także dawnych nieużywanych linii kolejowych, zaadaptowanych na potrzeby tego środka transportu. Każdemu typowi transportu poświęcimy oddzielny odcinek. W jednym z nich zapoznamy się też z zupełnie nieznanym w Polsce typem transportu autobusowego, czyli buswayem. Na początek słynne na cały świat czerwone piętrusy. Zapraszam już wkrótce. Czekajcie na kolejne odcinki. Cześć!